Jak Państwo sami już po naszych poprzednich spotkaniach już wiecie i Duch Święty ukazuje nam te tajemnice, yy, co to oznacza, że Duch Święty ukazuje nam te tajemnice? Yy, oznacza to bez, bezpośrednio, bezpośrednio to, co oznacza, że Duch Święty nam ukazuje te tajemnice. Co to oznacza jeszcze inaczej? Oznacza to, że osoby, które przychodzą na wykłady i uczestniczą w webinariach, zauważają, że mają jakieś swoje pytania tam gdzieś, które się pojawiają w czasie wykładów. I w czasie wykładów dostają odpowiedzi na te pytania, mimo że ja nie y, silę się na to, aby y, słuchać, y, co ci ludzie myślą, chociaż jest taka możliwość, ale nie, nie silę się, bo, bo to mi będzie przeszkadzało. Jeśli mam pacjenta i jestem face to face, eyes to eyes z tym pacjentem, czyli osobiście, to ja wtedy jest to naturalna sytuacja, że muszę znać jego myśli, muszę znać jego emocje, muszę znać wszystkie jego stany wewnętrzne, aż do natury boskiego odkupienia i do natury udziału w demonicznych, że tak mogę powiedzieć, ekscesach i sekscesach. To muszę te wszystkie rzeczy widzieć i wiedzieć i go stamtąd wydobyć. Także dostrzegam te sytuacje najgłębsze, najwyższe i najgłębsze i najbardziej demoniczne i bardziej skrywane. Ja tak mogę powiedzieć, nie, nie robię z nimi, z nich innego użytku, jak tylko <clears throat> to, żeby tego człowieka stamtąd wydobyć, bo ten użytek jest niepotrzebny, bo jest to po prostu paskudztwo. A jeżeli użytek, to z, ze, zbawienie, które ma, aby miał w nim udział w tym zbawieniu. I, i sytuacja z tego rodzaju, że odpowiedzi, które padają, one nie wynikają dlatego, że ja je słyszę i ja je na te pytania odpowiadam. Znaczy, konstruuję odpowiedzi. Nie. Po prostu wykład jest prowadzony dlatego, że Duch Święty to wszystko wie i wszystko widzi. Duch Święty zna każdą waszą myśl. Najbardziej skrytą, najbardziej ukrywaną i najbardziej dla, nieznaną, najbardziej tam gdzieś zakopaną. On wszystko to wie. I w tym momencie Duch Święty prowadzi wykłady nasze w taki sposób, że ja nie wiem o tym do końca, że wykład jest kształtowany przez Ducha Świętego w postaci odpowiedzi na Państwa pytania, a jednocześnie i kierowania ku najwyższym stanom duchowym, ale są tam te odpowiedzi na pytania. Dlaczego? Dlatego, że spotkanie jest dla Państwa, nie jest dla nie wiadomo kogo, dla powietrza, dla Państwa, więc jest to bezpośredni kontakt z Państwem. Tak jak Jezus Chrystus głosi kazania, chodzi po ziemi, to nie mówi do kogokolwiek, tylko mówi do tych ludzi, którzy są przed Nim. Do faryzeuszy mówi inaczej, do ludzi mówi inaczej, do tamtych ludzi mówi inaczej, dlatego że jest to konkretna relacja. I tutaj jest też ta relacja, więc tutaj musi, musi Państwo wiedzieć, że Duch Święty zna Was całkowicie. Całkowicie Was zna, nic się nie ukryje, a próby ukrycia zemszczą się. Zemszczą się, przyniosą po prostu yy, karkołomne problemy, yy, które będą powodowały bardzo dużo rzeczy i nie ja to robię. Ja wykład jest kształtowany według odpowiedzi Ducha Świętego, który chce wam pomóc. Odpowiada na wasze pytania, na wasze potrzeby, rozpoznaje was. Rozpoznaje was do samego końca, do szczętu jesteście przez Niego poznani. I yy, nie warto ukrywać nic przed Duchem Świętym, yy, ponieważ Duch Święty yy, załatwi tę sprawę tak jak z Safirą i yy, Ananiaszem. I tu właśnie Duch Święty zna te wszystkie wasze potrzeby, ale jednocześnie następna sytuacja. Te wszystkie sprawy o drugim kanonie, o tajemnicach duchowych człowieka, o pięknej córce ziemskiej, o tajemnicach głębin, to nie są moje sprawy i tajemnice. To Duch Święty objawia te tajemnice, dlatego że przyszedł czas ich objawienia. I objawia je dlatego, ponieważ ma właśnie wgląd we wszystkie tajemnice świata. Wie dokładnie, czym jest Kościół. I to, co jest powiedziane, nie ja mówię, tylko Duch Święty dokładnie zna ich podszycie. Zna ich, zna ich zanadrze, zna ich podszycie i zna wszystko. I to, co mówi, nie ode mnie pochodzi. Pochodzi od Ducha Świętego, który po prostu dokładnie ukazuje, jakimi są yy, kłamcami i jak wykorzystują ludzi i że Boga wybrali sobie na, yy, na, że tak mogę powiedzieć, kukłę, yy, aby tą kukłą ludzi przyciągać, a Bóg nie jest żadną kukłą i za to ukarze tych ludzi i karze. Oni dzisiaj mówią za co? Za to, czy matkę zabiłem? Gorzej. Gorzej. Bo czasami tak mówią, dlaczego, dlaczego oni tak do mnie mówią? Ksiądz mówi, czy ja matkę zabiłem, że tak mnie traktują? Gorzej. Boga poniewierasz. Boga poniewierasz, a to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Wykorzystujesz Boga dla własnej korzyści.